Cześć, tu Inwestor na Etacie, a w dzisiejszym odcinku opowiem Wam o czynniku, który jest moim zdaniem kwintesencją inwestowania dywidendowego i powoduje, że akurat ta forma, pomimo wielu niedoskonałości, jest moją ulubioną. Przedstawię to na przykładzie ostatnio otrzymanej dywidendy ze spółki Asbis, która ostatnimi czasy niestety nie notuje najlepszych notowań na giełdzie, a od szczytu w sierpniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zdążyła już zanotować prawie pięćdziesiąt procent spadku. Jednak tematem tego filmu nie jest analiza spółki Asbis, a pokazanie, jak inwestowanie dywidendowe pozwala w bardzo elastyczny sposób budować Wasz portfel. Oczywiście ten przypadek jest skrajny i nie próbujcie za wszelką cenę szukać spółek, które za trzy pięć lat zrobią kilkaset procent na wzroście kursu i wygenerują Wam stopę dywidendy na poziomie pięćdziesiąt procent. Natomiast spółka Asbis jest moim zdaniem dobrym przykładem, z którego można czerpać wiedzę i dowodem na to, że możliwa jest spłata naszych środków z samych tylko dywidend. Ja miałem to szczęście, że zaczynałem inwestować w zasadzie w idealnym momencie i wiele z moich zakupów z roku dwa tysiące dwudziestego pozwala mi osiągać wysokie, dwucyfrowe stopy dywidendy. Jednak obecnie mam zamiar raczej skupiać się na podmiotach, które dopiero za dziesięć piętnaście lat będą sowicie dzieliły się swoimi zyskami w odniesieniu do ich dzisiejszej wyceny. A te akcje złapane w dobrych cenach kilka lat temu traktować jak kury znoszące złote jajka. W przypadku spółki Asbis zysk na kursie akcji to dla mnie prawie pięćset procent. Były momenty, że ta wartość znacząco przekraczała tysiąc procent, kiedy cena wynosiła ponad trzydzieści złotych za jeden walor. Natomiast przy uwzględnieniu otrzymanych przez te lata dywidend okazuje się, że ta stopa zwrotu to prawie siedemset procent. dwa tysiące akcji spółki Asbis za niespełna pięć tysięcy osiemset złotych pozwoliło wygenerować mi prawie dwanaście tysięcy złotych dywidend netto w postaci dziesięciu transzy wypłacanych dwa razy w roku, które zostały wykorzystane do zakupu akcji kolejnych spółek. A moja stopa dywidendy za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty przekroczyła sześćdziesiąt dziewięć procent brutto. Dodatkowo warto uwzględnić odroczoną płatność podatku od zysków kapitałowych z tych dywidend, które mogę uregulować do końca kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, dzięki czemu więcej pieniędzy pracuje na siebie. Ta forma inwestowania pozwala mi na dowolny wybór dysponowania otrzymanych środków bez konieczności sprzedaży akcji, co jest idealnym rozwiązaniem dla mojej strategii inwestycyjnej polegającej na budowaniu możliwie najbardziej pasywnego dochodu. Każda otrzymana dywidenda służyła mi do budowania pozycji w zupełnie innych firmach. Zwróćcie uwagę, ostatnio otrzymana dywidenda w wysokości czterystu dolarów amerykańskich została przeze mnie zainwestowana w E T F-y z ekspozycją na rynek amerykański, nabywane przy użyciu platformy X T B, która daje dostęp do ponad trzystu pięćdziesięciu E T F-ów z całego świata. Niestety X T B ma dosyć drogie przewalutowanie, bo wynosi ono aż pół procent, dlatego otrzymaną dywidendę ze spółki Asbis w dolarze amerykańskim Transferuję przy użyciu walutomatu z mojego banku do X T B. Pozwala mi to minimalizować koszty za przelew SWIFT, które niestety dla nas, mieszkańców Unii Europejskiej, mogą okazać się bardzo kosztowne. Sam transfer w dolarach z jednego banku do drugiego może kosztować kilkanaście dolarów, natomiast przelew z mojego banku do walutomatu, a następnie z walutomatu do X T B pozwala mi na darmowe przekierowanie moich środków w dolarach, dzięki czemu zostaje więcej pieniędzy na inwestycje. Ten początkowy pakiet dwóch tysięcy akcji spółki Asbis generuje mi regularne przepływy pieniężne i rzeczywista stopa zwrotu z tej inwestycji jest w rzeczywistości niezwykle trudna do oszacowania, bo zobaczcie. Dywidenda otrzymana w maju roku dwa tysiące dwudziestego, czyli to pięćset osiemdziesiąt sześć złotych brutto, jakieś w przybliżeniu pięćset osiemnaście złotych netto, sprawia, że wtedy zainwestowane pięćset osiemnaście złotych jest dziś warte ponad piętnaście. Podobnie z kwotą dywidendy z grudnia, kiedy to otrzymałem siedemset dwadzieścia sześć złotych brutto, okazuje się, że każde zainwestowane wtedy sześć złotych dziewięćdziesiąt cztery grosze ma dziś przybliżoną wartość właśnie te piętnaście złotych trzydzieści dziewięć groszy. Tak samo każda kolejna otrzymana dywidenda stanowiła kolejną kulę śnieżną, która w perspektywie tych lat generowała dla mojego portfela kolejne dywidendy ze spółek, których akcje kupiłem za środki otrzymane z Asbisu. Te dywidendy działają trochę jak drzewa owocowe, z których zbieram owoce co roku lub dwa razy w roku. Sadzę kolejne drzewa, które generują mi kolejne owoce i w perfekcyjnym scenariuszu działa to w nieskończoność. Jednak giełda, a zwłaszcza nasza G P W, nie jest perfekcyjna i bardzo często zdarzają się czarne scenariusze, w których spółki przestają wypłacać tak obfite dywidendy lub w najgorszym scenariuszu nawet bankrutują. To może przydarzyć się w przypadku bardzo wielu spółek i wspomniany Asbis jest również taką spółką obarczoną wieloma ryzykami, jak chociażby handel do Kazachstanu, siedziba na Cyprze, uzależnienie od produktów Apple powoduje, że obserwowane dziś spadki są dla mnie zrozumiałe i chociaż firma ta nadal generuje ponadprzeciętne zyski w odniesieniu do aktualnej wyceny, to kurs może jeszcze długi czas być dyskontowany przez właśnie te ryzyka i obawy funduszy inwestycyjnych. Mi jednak to nie przeszkadza, bo dzięki otrzymanym przez te lata dywidendom ta inwestycja nawet w przypadku bankructwa tej spółki w pewien sposób chroni moje pieniądze zarówno przed moimi błędami inwestycyjnymi, jak i trudnościami z utrzymaniem pozytywnej dynamiki wzrostu przychodów. I właśnie to w dużej mierze różni spółki dywidendowe od tych wzrostowych, dla których stopa zwrotu z inwestycji jest całkowicie uzależniona od kursu jej akcji na giełdzie, to w wielu przypadkach nie odzwierciedla wyników finansowych. Nie zrozumcie mnie źle, ja nie jestem przeciwnikiem spółek typu growth, po prostu uważam, że dla osób dopiero zaczynających inwestowanie bardziej bezpiecznym i rozsądnym rozwiązaniem jest wybór spółek, które dzielą się swoimi zyskami z akcjonariuszami w postaci dywidend. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie, abym nagrał odcinek z porównaniem spółek typu growth w zestawieniu z dywidendowymi i jakie ciekawe spółki wzrostowe dostrzegam na naszej G P W. Trzymajcie się, do następnego.